Kontroler do Xboxa Series S to super wygodne narzędzie do grania w gry. Jednak posiadaczom mniejszych rączek może być wygodniej na klawiaturze i myszce. Nic trudnego na konsolach Xbox. Minecraft to żywa legenda. Życie pełne przygód, tworzenie własnych światów, konstruowanie budowli, wyprawy w nieznane po surowce. Wszystko, czego może potrzebować młody umysł do prawidłowego rozwoju. Prawda? A każdy murarz wie, że precyzyjne układanie cegiełek to podstawa sukcesu. Myszka w dłoń i jazda. A co jeśli do budowania dorzucimy wielkie roboty? W The Rift Breaker są na wyciągnięcie ręki, a dodatkowo tworzenie bazy na obcej planecie i jej obrona przed atakami obcej fauny i flory. Dzień jak co dzień, prawda? Bez szybko reagującego kursora może być ciężko. W obu grach budujemy, w obu możemy to robić za pomocą pada oraz klawiatury i myszki. Xboxa Series S, Game Passa, zawierającego między innymi wymienione gry oraz myszki i klawiatury MadDog kupicie w Media Expert i na media expert kropka p l.